Ojcze, bywa tak, że gdy przychodzi wieczór, odczuwamy równocześnie chęć, by pracować dalej, aby wykorzystać te najlepsze, najwspanialsze godziny i chęć pójścia do domu, aby być z dziećmi i wieść życie rodzinne.
Algunos pasa que todos los días al llegar la tarde sentimos simultáneamente el tirón de seguir trabajando para aprovechar las mejores, las horas más tranquilas, o de irnos a la casa para estar con los hijos y hacer la vida de familia.
Co ksiądz nam radzi, aby czynić dobrze, tak jak Pan Bóg chce, wobec tego rozdarcia?
¿Qué nos recomienda hacer para actuar bien, como Dios quiere, ante esta disyuntiva?
Yo sé que sois muy prácticos los hombres de este país y que a ti te interesará hacer lo más importante.
Wiem, że wy, ludzie tego kraju, jesteście bardzo praktyczni, a ty chciałbyś czynić to, co najważniejsze.
Y el mejor negocio que tienes es educar a los hijos.
Twoim największym interesem jest interes dzieci.
Por lo tanto, vete con tu mujercita, con tus niños.
Dlatego idź do swojej żoneczki i do swoich dzieci.
Si es necesario ponerse a patas con los pequeños, te pones a jugar con el tren, o con los soldaditos.
Jeżeli trzeba pobawić się z dziećmi na czworakach, to się pobaw, albo kolejką, albo żołnierzykami.
Ya no hacen soldaditos de plomo, qué pena.
Już nie robią ołowianych żołnierzyków, jaka szkoda.
Y hacerte amigo de tus hijos.
I bądź przyjacielem swoich dzieci, to jest moja wielka rada.
Este es el gran consejo. Vosotras,
A wam, dziewczynki i chłopcy, którzy jeszcze jesteście mali, powiem, najlepszą waszą przyjaciółką jest wasza mama.
los que sois pequeños todavía, la mejor amiga que tenéis es mamá. Aunque a veces se enfada.
Chociaż czasami się gniewa.
Y si se enfada es porque...
A gniewa się, ponieważ dajecie powody.
Y el mejor amigo que tenéis es papá.
A najlepszym przyjacielem jest wasz tata.